Pytanie 12 w ramach części pierwszej obsługi technicznej codziennej związanej z uzyskaniem kwalifikacji na stanowisko operatora żurawia samojezdnego dotyczy sprawdzenia poprawności działania urządzeń sterowniczych oraz mechanizmów. Tutaj wykonujemy te czynności bez obciążenia. Tutaj należy wskazać inspektorowi, że kontrolę działania tych dźwigni należy wykonywać zawsze właśnie bez obciążenia, ponieważ jest to pierwsza funkcja, pierwsza rzecz, jaką wykonuje operator przed rozpoczęciem pracy. I tutaj należy zwrócić uwagę, czy ruch jest zgodny z opisem na oznaczeniach znajdujących się przy dźwigniach sterujących. Jeżeli urządzenie jest rozłożone, tutaj należy zawsze pamiętać o tym, że nie testujemy układu ruchu przeciwwagi. Może to stanowić zagrożenie w trakcie eksploatacji urządzenia. Oczywiście też dźwignie sterujące należy zweryfikować pod kątem poprawności wykonywania prędkości ruchów roboczych. A więc jeżeli mamy do dyspozycji dwie prędkości naszego ruchu roboczego, to te dwie prędkości powinny być wyczuwalne, czyli operator powinien wyczuwać granicę pomiędzy wolnym trybem podnoszenia na przykład z blocza hakowego, a szybkim.